Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku 50 walk zawodowych, 26 lat doświadczenia. Trenował w Anglii od 2005 roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Sandersem. Posiada brązowy pas BJJ. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Balickiego, a jest nim
Michał Bańbuła!
Siemano wszystkim. Witam was w tej szczególnej porze. Panowie, jestem z moją ekipą. Całą moją ekipą. Nie wiem, czy chcą się oni pokazać, ale pokażę was. Patrzcie. Tu jest Dawidek. Dawidek to jest ten gruby, ten grubasek. Odmawiam do szybu, bo nie było niczego innego. I Ślązok, kurwa, cała ekipa. Ty, panowie, pozdrówcie moich widzów, pozdrówcie moich widzów, kurwa, bądźcie eleganccy. Ten jest też ten gościu ma też ksywę Maruda, nie? Robimy tutaj porządki. Fotograf zaparkował, mówię, ty nie zakopiesz się? Co ty? Tam to możesz siedzieć cały czas. Czekajcie, ty, odmroziło się, a ja wydawałem 25 zł na ten płyn? No przechuj.
No zmroziło się, ale co z tego, jak się zaraz zamrozi.
Nie no, przechuj, nie?
Ile jest w ogóle kurwa stopni? Co to jest tak ciepło do chuja?
3,5, chłopie. Odprawiam, panowie, kierowców. Jakoś tak. Fotograf zaparkował koło siebie. A ja Ślązak zaparkował tutaj, bo nie było jak... <laughs> Koło mnie nie było miejsca. Na parkingu, gdzie tam chciałem wjechać, też nie było jak wjechać na parking. Także musieliśmy zostawić tu samochód. Tylko że było taki mycz, że było tu nikogo nie było. A dzisiaj jest pracująca niedziela i wszyscy są. Także ogólnie fajnie, ale młody sobie da radę. Młody się, zaraz wam powiem, gdzie jadą. Wracam już do domu. To były szybkie pozdrowienia, świąteczne życzenia w tym dniu dla was wszystkich. Dzięki, że oglądacie. Odprawiłem chłopaków do roboty. Troszkę było zamieszania, gdyż fotograf Maruda wziął lawetę, zostawił koło siebie. Podwiozłem tam Ślązaka, bo zostawił u mnie samochód swój osobowy. <clears throat> Potem okazało się, że nie ma czytnika do kart, no to go zostawiłem, żeby się tam przepakował. Pojechałem po czytnik do kart. W międzyczasie wziąłem Dawidka, żeby się rozładował, żeby się już wyjechał.
Podjechałem z nim. Podjechałem po czytnik do kart, drugi był w lawecie. Drugiej podjechałem po chłopaków, a oni w międzyczasie się zakopali, gdzie mieli się nie zakopać. Pytałem się fotografa, tam się nie zakopie? Nie, no co ty, chłopie, tam jest normalnie przejezdna droga. No i jak ja byłem po Dawida 30 minut, to oni się odkopywali. Przyjechałem, to już praktycznie byli odkopani. No i tyle, chłopaki ruszają w trasę, a ja, że tak powiem, idę odpocząć po ciężkim dniu. Nie było mnie dzisiaj 2 godziny. Idę do domu robić z małym pierniki. Pozdrawiam wszystkich, wesołych świąt życzę. Serdecznie pozdrawiam. Następny film wkrótce.